Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wraca P U B G Mobile, czyli ogólnie jedna z moich ulubionych gierek mobilnych. Bardzo fajna giera. Polecam wam ją. A teraz nie przedłużajmy, grajmy w P U B G Mobile. Jestem w to bardzo dobry. Trzy, no grałem w to trzy razy, trzy rundy. A reszta to było takie otwieranie sobie, coś tam otwierałem. I trzy razy zdobyłem pierwsze miejsce. P U B G Mobile jest bardzo łatwe. Y, tych ludzi, y, raczej was widzowie, y, w niku P U B G, w swoim, jak, jak ten, zainstalujecie gierkę P U B G Mobile i w swoje pier-, i wasza pierwsza część niku to będzie na przykład, nie wiem, mm, tym X albo coś na tej zasadzie, to wtedy ten, to wtedy dodam was do znajomych. Najp-, najpierw muszę się nauczyć dodać do znajomych, ale tak, dodam was, bo, no bo widzowie, chcę po prostu z wami kiedyś zagrać. Wierzę, że będziecie dobrzy. A teraz zeruję tą babkę. O. Lecimy sobie samolotem, jak w Fortnite. Chociaż w Fortnite lecimy, to myślimy, no ale mówię, P U B G Mobile jest mega podobne do Fortnite'a, czyli tej takiej fajnej gierki, jak pamiętacie. Gadka. To ja pojadę może na gadkę. I na wprost. No, idę na gadkę. Bo jest blisko. Tam jest więcej domków, więc tam lepiej mi się opla-, obroni się bardziej lecieć. Ale tutaj zginąłem. Dobra. Muszę wykorzystać spadanie. I o tu sobie staniemy. I pod tym domkiem. Tutaj sobie o, wylądujemy sobie tutaj elegancko. I, i idę buszować w domkach.
Wybijam. Zawsze lubię wybić sobie drzwi z buta, ale nie można w tej gierce, więc szkoda. O, widzowie, dobra rzecz, dobra rzecz, dobra rzecz. To teraz idziemy do kolejnego domku. Do tego, o, sobie skoczę. Będą rzeczy free. O. Kolejne to samo, co ja mam chyba, ale... Dobra, nie ma tu żadnych broni. Ale dobra. Idziemy w kolejny dom. Dołożę mu. Typowi. O, zabiłem go. X D, X D, X D. Ale go zabiłem łatwo. Taka asa była z nim. O, ale dobra, itemy. Items. O, items. O kurde, widzowie. Bluzę jakąś dobrą dostaliśmy. Bardzo mi się podoba ta bluza. Mega fajna jest. Ale idziemy właśnie domek, w którym oczywiście nic nie ma. No to może w tym domku. W tym na pewno coś będzie na stówę. O kurde, widzowie. To mi się opyla wziąć. Nawet kałasz, który zadaje trzysta. Zadaje trzysta. Dobra, dobra broń. Teraz idziemy rabować kolejne domki. Tym razem yy, zrobimy to tak. Tutaj czegoś jeszcze, a nie. Ten domek już widzieliśmy. Mamy granata. I lecimy tam o. O tutaj, do tego domku. Rundy trwają dość długo w P U B G Mobile, jakieś chyba dziesięć piętnaście minut. Więc tyle będzie trwał ten odcinek, ile ta runda. O kurde, widzowie, nawet dobre rzeczy tu są. Lecę teraz buszować ten domek. Zobaczę, czy ktoś jest, nie ma. Dobra. A ciekawe, czy dostanę od razu tą, tą kurtkę. Jak tak, to o, widzowie, będzie dobrze. Oj, bardzo dobrze będzie. Bardzo, bardzo, ale teraz dobra. Lecimy. Poczekajcie, widzowie. Tam się arena kończy. Jezus. A nie, to jeszcze nie. To spoko, spoko, spoko. Tylko czasem występują na moim regionie P U B G mobilowym takie. I takie rzeczy, takie tam.
Jest rzecz. O kurde, widzowie. Nie pytam o nic. Nie pytam o to, co tu się stało. Ale wolę chyba wziąć sobie skrala, który sześćset. Raczej jak jest sześćset trzydzieści. Liczby mi się pomyliły, dobra. trzydzieści zadaję, więc... A to co? A kolejne amunicje, dobra, dobra. Pistolecik mamy. A i tutaj no to będzie... Okej. Dobry łup. Dobre nagrody, ale teraz idziemy szukać graczy. Poczekajcie, przestań sobie tak. osiemdziesiąt trzy osób, okej. osiemdziesiąt trzy osób gra, więc mm, trudno będzie. O kurde. Red zone. Polak zginął, szkoda. Dobra, dobra, szukamy ludzi do zabicia. <laughs> Okej, gdzie są, gdzie są, gdzie są, gdzie są? Już jednego dojechaliśmy z łapki. A teraz potrzebuję kogoś z pistoletu dojechać. Teraz ile ich jest? Gdzie? siedemdziesiąt dziewięć. Jest to dużo osób musimy rozwalić. A to dopiero siedem minut, widzowie. Horror będzie. Może skończę nagrywać w połowie gierki, albo gierki w P U B G są bardzo długie, więc... O! Nareszcie. Kolejny. Ile zadajesz? O Jezus, widzowie. To jest zbyt dobre. To jest zbyt dobre. O kurde, gdzie on jest? Gdzie on jest? Jest tutaj. To jest, gdzie on jest? A. Zabity. O Jezus. Jezus, widzowie. Ale się przestraszyłem. Nie widzę na razie graczy, ale serce mi tak drży, uwierzcie mi. Tutaj będę miał kamerkę, jak coś, bo chcę widzieć, ile jest graczy, albo nie, tutaj, tutaj, tutaj. Bo elimination mam chyba dwa, bo tyle osób zabiłem, ale okej. Poszukam sobie ludzi na mapie. Za chwilę.
Tylko najpierw przez okienko. Wyskoczek zrobimy. Oj, to jest kolejny domek do zrabowania. siedemdziesiąt pięć osób. Możecie sobie tu zobaczyć, albo przełożę się tutaj. Tylko tu mi będzie niewygodnie, więc idę tu. Z kamerką. Ten odcineczek będzie długi troszkę, ale to tylko przez po prostu przez P U B G Mobile, bo jest takie długie troszkę. Wiecie o co mi. Bo gierki w P U B G Mobile są troszkę długie. No, dobra, i będziemy się tak skradać. Jezus, widzowie, to będzie gdzieś już przechodzi ta strefa do mnie, więc szkoda. Ale szukamy więcej ludzi. Są dwa. Gdzie oni są? Dobra, ja ich... Jak tu muszę ludzi. Ale na razie nie wiem, gdzie oni są, więc trudno mi będzie. Że ja będę trzymał sobie tę broń. Ale pamiętajcie, widzowie, P U B G Mobile to jest łatwa, mobilna, fajna gierka. Można zainstalować sobie też P U B G nie tylko na telefon, nie tylko na tablet, ale można sobie go jeszcze zainstalować, pobrać na kompa. To się mega opłaca, a tam już był chyba. Ale nie wiem. To będę zaraz na nich, wiecie, leciał. O ile kogoś znajdę w ogóle. Już tutaj dobrze, dobrze, dobrze. Nie ma nic. To nie? Wziąłem coś. Na stówę mi się to nie przyda. Ale pamiętajcie, widzowie, jestem taki, że cały czas muszę brać cokolwiek. Nie znam się na P U B G Mobile, ale tak, umiem grać, powiem. No i widzowie, umiem grać. Umiem strzelać, umiem się bić, ale jeszcze nie umiem, <laughs> hahaha. Wszystko. Może tu jest coś. Błagam, żeby tu coś było, błagam, błagam, błagam. Mm. Nie, nic nie ma. Nic. Tutaj już to stuwa. Ale o, o, coś niepotrzebnego.
No serio, to mi się nie przyda. Open. O Jezus, ile mogę jeden? Ile mogę? Czy to jest jakiś helikopter? Ściszę dźwięki. Nie, to głośno trochę jest, ale... O! Siemaneczko. Poczekaj, poczekaj. Dojechany. Typek kolejny. Trzy eliminacje. To mi tu jest naj, naj, najwygodniej. No bo patrzę jednocześnie, ile mam tych eliminations i, <clears throat> i ile mam tego. Ile mam, jak to się nazywa? Ile osób zostało? Dobra, mam dużo procent jeszcze, więc... Ale zaraz chyba będę kończył odcinek, bo on będzie bardzo długo trwał. Ale zyski na motorze da się zrobić. Mhm. Juhu. Wbijam do środka. Mój piesek jest, ale mm, nie wpuszczę go, bo nie mogę teraz, ale to jest trap jakiś. Ej, dobra, widzowie. Odblokowałem jakiegoś trapa. Specjalnego dla mnie. O Jezus, widzowie, niewygodnie mi się teraz. Aha, ale... A. O Jezus. Muszę to przeładować. Bo przez przypadek sobie tego. Myślałam, że to się da przestawiać, ale nie. O Jezus, to tam jest. To jest tam, to jest tam. Dobra, widzowie, ja się teraz z wami pożegnam. Widzimy się w kolejnych odcinkach z P U B G Mobile. Druga część wleci jutro, więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Nara.